Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku magazynu StudioKlasa. No i przyszedł czas na stały punkt naszego programu, czyli na przemianę moją w koszulkę jakiegoś klasowego klubu. Dzisiaj będzie to koszulka klubu Mazur Pisz. Już jestem w koszulce Mazura Pisz. Jest to koszulka, która została zrobiona na siedemdziesięciolecie klubu. Z tyłu jest numer siedemdziesiąt, więc serdecznie za nią klubowi z Pisza dziękuję. No i przechodzimy już do tego, co działo się na klasowych boiskach w miniony weekend, a działo się naprawdę bardzo dużo i bardzo ciekawie. Pierwsza grupa klasy okręgowej. No i tu mieliśmy hitowe spotkanie pomiędzy Tęczą Biskupiec a Romintą Gołdap. Hitowe spotkanie, które było bardzo jednostronne, ponieważ Tęcza wygrała ten mecz pięć do jednego. Jednak nie udało jej się przeskoczyć drużyny z Gołdapi, bo ona ma lepszy bezpośredni mecz. No ale to spotkanie pokazało siłę biskupieckiej drużyny. Warto zwrócić także uwagę na mecz Łyna Sępopol M K S Jeziorany, bo tam padł wynik aż siedem do trzech. Druga grupa. No i tutaj mała niespodzianka, ponieważ na wyjeździe dwa do trzech Olimpia Olsztynek przegrała ze Startem Nidzica. Sytuację wykorzystała Polonia Pasłęk, która wygrała swoje spotkanie, no i zbliżyła się do drużyny z Olsztynka znowu na trzy punkty. I warto zwrócić uwagę także na ciekawy mecz Unia Susz z Warmią Olsztyn, bo Unia wygrała trzy do dwóch. No i też jeszcze, jeszcze daje akces do walki o te czołowe dwie pozycje w ligowej tabeli. Klasyfikacja strzelców klasy okręgowej. Pierwsza grupa na czele Dariusz Gołębiowski trzydzieści sześć bramek, druga grupa Radosław Lenart na prowadzeniu trzydzieści siedem goli na koncie. Multimedia z klasy okręgowej. Na początek Drwęca Nowe Miasto Lubawskie Osa Biskupiec. Bramka Rafała Wiśniewskiego z tego meczu dla Osy. Dobre wykończenie tej sytuacji sam na sam. Nagranie dostaliśmy od Karola Synowca, za to serdecznie dziękujemy. Mecz Płomień Turznica Kormoran Zwierzewo. I bramki dla Płomienia, które strzelali Bartłomiej Sadowski i Adrian Sadowski. Płomień no, wygrał to spotkanie dosyć spokojnie. Pewne wykończenie sytuacji sam na sam. Mecz Start Nidzica Olimpia Olsztynek. No i tutaj mamy wszystkie bramki z tego meczu. Dla Startu strzelali Cezary Jastrzębowski, Radosław Bogusz, a także Dominik Bruździński. Dla Olsztynka trafił Łukasz Duch i Konrad Krogul. Zwróćcie Państwo uwagę, że bramki Startu Nidzica mamy z dwóch różnych perspektyw, ponieważ otrzymaliśmy najpierw skrót całego meczu od Olimpii Olsztynek, a następnie bramki od drużyny Startu Nidzica. Zobaczmy na to uderzenie z dystansu. No kapitalnie zakręcił takiego rogala piłkarz z Nidzicy.
Tu kolejna sytuacja, tym razem dla drużyny z Olsztynka. Start na trzy do jednego, no i zaraz kontaktowa jeszcze z innej perspektywy od drużyny z Nidzicy. I zaraz kontaktowa bramka drużyny z Olsztynka na trzy do dwóch, ale tylko na tyle było stać Olimpię w tym spotkaniu i ostatecznie to Start okazał się lepszy. Teraz chcemy Wam pokazać y, trochę tęczy Biskupiec, a w zasadzie jej stadionu, ponieważ już w tą niedzielę będzie otwarcie, oficjalne otwarcie stadionu w Biskupcu, nowego stadionu, który prezentuje się kapitalnie, naprawdę no, prezentuje się pięknie ten stadion w Biskupcu. I będzie otwarcie, będzie tam grała drużyna Wielkich Serc z Oldboyami Tęczy Biskupiec, będzie wielki event na otwarcie tego stadionu, więc jeżeli ktoś jest z Biskupca czy okolic, no to na pewno warto ten stadion odwiedzić. I jeszcze mamy radość drużyny Żagiel Piecki po wygranej nad Pojezierzem Prostki. Radość z szatni, więc zdradzamy trochę kulis szatni także tych klasowych klubów w naszym magazynie. Przechodzimy już do A-klasy. I tu w pierwszej grupie A-klasy pewne zwycięstwa Mazura Pisz i Kłobuka Mikołajki. Obie te drużyny walczą o to pierwsze miejsce w grupie. Na razie Mazur jest na pozycji lidera, ale na pewno drużyna z Mikołajek nie odpuści tak łatwo tego pierwszego miejsca. Na trzecim miejscu jest natomiast Kresowia Górowo Iławeckie, która wygrała trzy do zera z Jurandem Barciany. Druga grupa. No i tutaj widzimy Barka Stolkmicko, Warmia Kłukta, wynik dziesięć do zera. No naprawdę nieprawdopodobny rezultat, jeżeli popatrzymy na tabelę, to mierzyły się ze sobą pierwsza i trzecia drużyna z ligowej tabeli, więc no wynik jeszcze bardziej jest, ek- ekscytuje na pewno kibiców. No i Barkas pewnym krokiem zmierza po awans do tej klasy okręgowej. Na drugim miejscu jest Agat Jegłownik, który jednak w ostatnim czasie na pewno jest w słabszej formie niż na początku tego sezonu, więc traci powoli dystans do drużyny Stolkmicka. Niespodziewane zwycięstwo odniosła natomiast Polonia Markusy, która wygrała cztery do trzech z drużyną Jastrząb Ględy. Trzecia grupa. No i tu widzimy, że trzeci mecz rzędu Błękitni Stary Olsztyn stracili punkty. Tym razem w takim meczu na szczycie ligowej tabeli zremisowali zero zero z drużyną L K S Różnowo. Tylko zwróćcie Państwo uwagę na górną część tabeli w tej grupie A-klasy, ponieważ pomiędzy szóstym S K S-em Szczytno a pierwszymi Błękitnymi Stary Olsztyn są trzy punkty różnicy. Sześć zespołów mieści się w trzech punktach. To jest wręcz nieprawdopodobne. Ta rywalizacja o te pier- pierwsze miejsce, drugie miejsce w tej grupie będzie na pewno do ostatniej kolejki układać się no, kapitalnie, fascynująco i ekscytująco dla wszystkich kibiców.
Ostatnia grupa A-klasy i tutaj mamy na czele Iskrę Narzym. Iskra, która powoli, powoli tam gdzieś była trochę z tyłu i przeskoczyła zarówno Konstrakt, jak i Orzeł Janowiec Kościelny, chociaż Konstrakt w tej kolejce wygrał aż dziewięć jeden z Zamkiem Kurzętnik, więc na pewno nie odpuści tej rywalizacji, no bo widzimy, że między pierwszym a trzecim zespołem jest jeden punkt różnicy, więc na pewno te zespoły będą się jeszcze rotować na tych czołowych pozycjach. Strzelcy w A-klasie. W pierwszej grupie Kacper Serowik i Łukasz Barański po czternaście goli. W drugiej grupie Sebastian Kozłowski i Jakub Szczęsny po dwadzieścia jeden bramek na koncie. W trzeciej grupie Grzegorz Metera trzydzieści goli i w czwartej grupie Łukasz Łaszczych dwadzieścia trzy gole na koncie. I przechodzimy już do multimediów za klasy. Na początek mecz Awista Łążyn z Welem Lidzbark. I tu mamy bramki z tego meczu wszystkie. Dla Awisty strzelali Jakub Zelmański, Miłosz Krajewski i dwie Mateusz Piotrowicz, a dla Welu trafił Jakub Szczygłowski i Hubert Drzazgowski. Naprawdę bramki w fajnej jakości, świetnie pokazane, więc bardzo dziękujemy za ten materiał. No i samo spotkanie także było bardzo emocjonujące, bo sześć bramek. Tu mamy jedną z bramek dla drużyny z Welu i tu kapitalne uderzenie z dystansu po krótkim rogu. I przechodzimy już do kolejnego meczu. Jest to mecz G K S Stawiguda Wałpusza zero siedem Jesionowiec. No i wydaje mi się, że jedna z piękniejszych bramek, jaka padła w tej kolejce albo w ogóle na klasowych boiskach w tym sezonie. Zobaczmy, jakie uderzenie, jakiej rotacji nabrała ta piłka. No i ale ostatecznie G K S przegrał to spotkanie dwa do czterech. Mecz Iskra Narzym M K S Działdowo i gol Krzysztofa Pieckowskiego dla drużyny z Narzyma z tego meczu. Jak już wspominaliśmy, Iskra ten mecz wygrała. No i jest liderem w swojej grupie A-klasy. Kolejne spotkanie K S Mroczno Osa Ząbrowo i bramka Franciszka Pisarczyka dla drużyny z Ząbrowa. Piękne wykończenie sytuacji, uderzenie po długim słupku, bramkarz bezradny. Mecz Kormoran Bynowo Piast Wilczęta. I tu mamy bramki dla Piasta, strzelali Gabriel Ciszewski, dwie Jacek Suczyk, Dawid Wróblewski i samobój Adriana Ostręgi. A dla Kormorana trafił Ka- Klaudiusz Osiecki dwukrotnie.
Kolejny film Piasta, który pokazujemy w naszym magazynie, no ale skoro dosta- dostajemy takie materiały, skoro nam je przysyłacie, no to staramy się je wszystkie prezentować, więc możecie praktycznie w każdej kolejce zobaczyć, jak drużyna z Wilcząt prezentuje się w swojej grupie A-klasy. W takim telegraficznym skrócie. Przechodzimy już do kolejnego meczu. Pama Powodowo Wałsza Pieniężno i gol z rzutu karnego, który strzelił Kar- Karol Leśniowski dla Wałszy, ale ostatecznie to Pama wygrała to spotkanie pięć do trzech. Jeszcze takie pamiątkowe zdjęcie drużyny z Jegłownika, ponieważ Jacek Kiełczyński i Jan Rogala zaliczyli setny występ w drużynie Agatu Jegłownik i z tej okazji dostali takie pamiątkowe koszulki. To zostało opublikowane na profilu facebookowym Agatu Jegłownik, więc takie rzeczy też staramy się w naszym magazynie wyłuskać i Wam zaprezentować, no bo naprawdę bardzo fajna okazja. Mazur Pisz, czyli klub, w którego koszulce dzisiaj występuję. Pokazujemy Państwu event, jaki Mazur Pisz zorganizuje w ten weekend z okazji Dnia Dziecka. Będzie naprawdę wiele atrakcji dla dzieci, dla rodzin. Będzie turniej piłkarski w dwóch kategoriach wiekowych, Żaka i Orlika. Będzie wielki mecz rodzice kontra dzieci. Naprawdę warto wybrać się do Pisza w ten weekend na ten właśnie event z okazji Dnia Dziecka. To pokazuje też, że Mazur bardzo fajnie też z dziećmi, z młodzieżą współpracuje, fajnie rozwija te swoje grupy młodzieżowe, o czym porozmawiam na pewno z moim gościem w rozmowie odcinka. I przechodzimy już do B-klasy. Na początek pierwsza grupa B-klasy i tutaj na czele rezerwy Węgorii Węgorzewo, które wygrały ze Startem Kozłowo trzy zero, a poprzedni lider, czyli Pogoń Ryn, przegrała dwa do trzech z Mini Soccer Akademii Mrągowo, no i zespoły zamieniły się pozycjami w ligowej tabeli. Druga grupa. I tutaj zobaczmy na dwa wyniki. U K S Junior Świątki wygrał jedenaście do dwóch z Pogromem Aniołowo, a Grom Zwierzno przegrał jeden do dziesięciu z drużyną Dąb Kadyny. No i zostały do końca cztery kolejki, więc Dąb Kadyny zapewnił sobie już awans do klasy. Serdecznie gratulujemy. czterdzieści dwa punkty, czternaście zwycięstw, sto cztery gole strzelone. No wynik kapitalny, nic dodać, nic, nic ująć. Trzecia grupa, na czele Wel Dąbrówno, który umocnił się w tej kolejce na prowadzeniu, ponieważ wygrał z Newą Smykowo, a Orzeł Czerwonka przegrał wysoko z rezerwami Pisy Barczewo, więc no Wel powoli, powoli, ale buduje swoją przewagę i zmierza w stronę A-klasowych rozgrywek.
I ostatnia grupa B-klasy na czele U K S Mały Jeziorak, który wygrał z Żakiem Jamielnik pięć do zera. Natomiast Zamek Szymbark przegrał z Olimpią Kisielice i stąd Mały Jeziorak odskoczył od swoich rywali i także powoli, powoli buduje swoją przewagę, ale tu ciekawa walka na pewno będzie o to drugie miejsce pomiędzy Zamkiem Szymbark, Żakiem Jamielnik i może także Olimpią Kisielice, więc no na pewno będzie ciekawie do zakończenia rozgrywek. Klasyfikacja strzelców B-klasy. Pierwsza grupa Mariusz Libucki na czele dwadzieścia osiem bramek, w drugiej grupie Daniel Baran czterdzieści pięć goli, w trzeciej grupie Michał Romańczuk dziewiętnaście goli na koncie i w czwartej grupie prowadzi Jarosław Skonieczka dwadzieścia cztery bramki. Jeżeli jesteśmy już przy klasie, przy klasyfikacjach strzelców, to taki mały komunikat, mała niespodzianka. Otóż, jako Warmińsko-Mazurski Związek Piłki Nożnej chcemy uhonorować najlepszych strzelców każdej z grup naszych klasowych rozgrywek, więc zwycięzca każdej z grup otrzyma od nas taką pamiątkową statuetkę Króla Strzelców, bo nie prowadzimy tej klasyfikacji, więc chcemy także uhonorować najlepszych strzelców tych naszych klasowych rozgrywek, więc po zakończeniu sezonu zwycięzcy dosta-, dostaną od nas pamiątkowe statuetki Króla Strzelców, więc no jest o co walczyć, a w niektórych grupach ta rywalizacja jest bardzo zacięta wśród tych najlepszych strzelców. Multimedia z B-klasy. Mecz Agricola Mierki Orzycjanowo. I mamy bramkę Mariusza Arcipowskiego dla drużyny z Mierek. Agricola wygrała to spotkanie, jest na fali wznoszącej, wygrywa ostatnio mecz za meczem. Dlatego oprócz bramki prezentujemy także radość drużyny z Mierek. Drużyna z Mierek na swoim Facebooku wstawiła właśnie taką relację meczową z bramkami, z radością, więc fajnie jak na klub na pewno B-klasowy, fajnie się rozwija to wszystko w Mierkach. I jeszcze Dąb Kadyny i radość drużyny z Kadyn po kolejnym zwycięstwie w tych B-klasowych rozgrywkach. Już mówiliśmy, że Dąb to jest no, ewenement na skalę chyba Polski, bo wygrywa wszystkie mecze, traci mało bramek, nie traci w ogóle punktów, więc no, radość naprawdę w pełni zasłużona. I jeszcze radość drużyny rezerw Węgorii Węgorzewo. Mówiliśmy, że są oni liderem swojej grupy B-klasy, więc także jest się z czego cieszyć. Na koniec zostań sędzią, ponieważ ruszają dziewiątego i dziesiątego lipca. Będzie kolejny kurs sędziowski organizowany właśnie przez Warmińsko-Mazurski Związek Piłki Nożnej. Trwają już zapisy. Serdecznie zachęcamy do tego, żeby się zapisać, żeby zostać sędzią, bo tych sędziów zawsze brakuje na naszych boiskach. Im więcej, tym lepiej. A naprawdę można przeżyć bardzo, bardzo fajną przygodę gdzieś tam na boiskach. Wiadomo, zaczynając od tych niższych lig, naszych klasowych rozgrywek, a później można szczebel po szczebelku awansowywać wyżej. No i kto wie, może kiedyś ktoś z naszego kursu posędziuje finał Ligi Mistrzów. Tego właśnie życzymy i zachęcam, zachęcamy do zapisów.
I to tyle, co mieliśmy przygotowane, jeżeli chodzi o multimedia. Teraz czas na rozmowę z gościem. Dzisiaj tym naszym gościem będzie Adam Obrycki. Jest to kapitan drużyny Mazura Pisz. Cześć Adam, powiedz nam, jak ty ocenisz tą ostatnią formę swojej drużyny, której jesteś kapitanem Mazura Pisz? No bo chyba można, możecie być bardzo zadowoleni, bo jesteście liderem A-klasy, no i powoli, powoli zmierzacie do tej klasy okręgowej.
Tak, jestem bardzo zadowolony z formy drużyny. Mamy bardzo fajny, ciekawy zespół, który tworzymy pełen kolektyw i każdy z drużyny wnosi coś cennego do, do gry i na całe szczęście mamy szeroką kadrę i gdy ktoś wchodzi z ławki, to również daje z siebie bardzo dużo i myślę, że dzięki temu mamy takie wyniki, jakie mamy.
A powiedz, czy coś się stało konkretnego na przykład w tej przerwie zimowej, że na wiosnę gracie aż tak dobrze, no bo gdzieś tam w tej poprzedniej rundzie kilka punktów straciliście, a teraz no idziecie jak taran, można by powiedzieć, i kolejnych rywali dosyć spokojnie pokonujecie.
Myślę, że to jest konsekwencja też tych poprzednich sezonów, gdzie staraliśmy się wyciągnąć to, co teraz właśnie mamy i konsekwentnie z sezonu na sezon, na sezon próbowaliśmy grać to, co teraz gramy i, i to myślę wszystko wynik ciężkiej pracy i naszej, i, i trenera i, i dopiero bo to są skutki tych, tych poprzednich sezonów.
A powiedz, czy przed sezonem zakładaliście sobie jako taki główny cel ten awans do klasy okręgowej, czy gdzieś to w trakcie sezonu dopiero przychodziło, jak te wyniki były dobre?
Wiedzieliśmy, że jest to w naszym zasięgu. Ten, ten awans. Graliśmy tutaj innych rywali, wiedzieliśmy, co grają. I oczywiście zawsze każda drużyna walczy, myślę, że o jak najlepsze wyniki. No, a my już chcielibyśmy się wydostać za klasy i pograć sobie szczebel wyżej i, i wrócić do klasy okręgowej i tam znowu walczyć o swoje.
No właśnie, czy uważasz, bo no nie jest tajemnicą, że będziecie musieli teraz mecze rozgrywać niby u siebie, ale tak naprawdę na wyjeździe, bo wasz stadion przychodzi, będzie przychodził gruntowny remont, będzie tak naprawdę bardziej nowoczesny, no ale na tym teraz wy przez jakiś czas ucierpicie. Czy uważasz, że to będzie dla was jakiś problem?
Ciężko powiedzieć. Z jednej strony nasza gra na wyjeździe jest równie dobra co, co w domu, także nie, nie jest to dla nas zbytnio problem, jeżeli chodzi o same granie. Myślę tylko problem może być raczej, mogą być nieco problematyczne, no bo każdy z nas ma swoje życie, swoje sprawy i to może być większy problem, ale jeżeli chodzi o problem gry, nie, nie widzę tutaj żadnego, żadnego problemu, raczej będziemy grali cały czas swoją piłkę, czy to w domu, czy na wszystkich wyjazdach. I no na pewno szkoda, że nie będzie przy tym pewnie takiej ilości kibiców, jak często to się zdarza u nas na, na, na stadionie, bo to zawsze jest dobry impuls do dalszego działania i to jest ta przewaga swojego, swojego, swojej murawy.
Jednak myślę, że sobie spokojnie będziemy też radzili na, na wyjazdach.
Ale myślę, że nie pomylę się w stwierdzeniu, no, że jednak czekacie w Piszu na ten nowy obiekt, bo te, to trwało już trochę czasu, zanim gdzieś tam udało się dojść do tego, że jednak no, będzie ten remont, ta przebudowa tego stadionu.
Tak, oczywiście, to już od wielu lat czekamy na, na, na zmianę, bo niestety murawa na naszym stadionie jest, jest opłakana, nawet tutaj w porównaniu do innych zespołów niby A-klasy i takich małych miasteczek, to tam no bardzo fajnie i przyjemnie nam się gra, bo mają naprawdę bardzo fajne płyty. Jak przyjeżdżają do nas, to się dziwią, jak to możliwe, że, że w takim mieście tak zaniedbany stadion i, i murawa, no niestety też nie, nie, nie najlepszej jakości. Także cieszymy się z tego remontu, czekamy, aż wszystko dojdzie do skutku i będziemy mogli spokojnie, fajnie wybiec na, na bardzo dobry obiekt i szczególnie cieszę się z tego względu, że młodzież, i, która tak licznie jest w naszym piskim klubie, że będą miała fajną przyszłość, bo, bo my to już bardziej to dla, dla siebie.
No właśnie, bo rozmawiamy o seniorach, ale u was wy jako klub też bardzo stawiacie na młodzież. No i gdzieś też jedną z takich rzeczy będzie to, że teraz będzie u was taka fajna, wielka impreza z okazji Dnia Dziecka i tam też wasze między innymi młodzież z waszego klubu będzie miała okazję zaprezentować swoje umiejętności piłkarskie.
Tak, tutaj to jest super sprawa, fajnie, że, że o tym powiedziałeś, bo trenerzy grup młodzieżowych robią świetną robotę. Jest bardzo duże zaangażowanie, dużo dobrego robią i, i cieszy nas to wszystkich, że nasze całkiem dobre wyniki idą w parze z, z młodzieżą, że młodzież też chce nas oglądać, z chęcią nas wyprowadzają na mecze u siebie i dużo się dzieje, dzieje tak w klubie dla młodzieży, także chwała trenerom za zaangażowanie, poświęcenie czasu i to jest bardzo, bardzo fajne, że, że to się dzieje.
Czy wy do drużyny seniorów też staracie się wprowadzać sporo tych młodych zawodników?
E, tak, przychodzą też i juniorzy młodsi jeszcze w wieku piętnastu czternastu lat czasem na trening, żeby już powoli się ogrywać, żeby troszeczkę skoczyć na wyższy poziom i, i z chęcią tych młodych przyjmujemy, żeby się ogrywali, bo, bo no z czasem ktoś będzie musiał też wejść na, na nasze miejsce. Także jeżeli mają chęci i chcą, to oczywiście zapraszamy ich i wprowadzamy ich do, do drużyny seniorskiej powoli.
A powiedz jeszcze na chwilę, wracając do seniorskich rozgrywek, no bo naciska was tam Kłobuk Mikołajki. Czy czujecie teraz takie jakieś większe ciśnienie, napięcie w związku z tym, że jesteście liderem i tą pozycję no, musicie utrzymać, jeżeli chcecie awansować, czy jednak ze spokojem do kolejnych meczów zamierzacie podejść?
Mamy w głowie to, że gramy z meczu na mecz bez większej presji, bo presja jest tutaj do niczego niepotrzebna. Na razie ten styl, w którym gramy, układa się dobrze. Wiemy, że Kłobuck czeka na nasze potknięcie, tak samo jak my czekamy na potknięcie Kłobuka. W meczu bezpośrednim daliśmy im radę, także myślę, że w rewanżu będzie tak samo. Czekamy to dalej, gramy, robimy swoje i patrzymy spokojnie w przyszłość. Na razie mamy kilka punktów przewagi, jeden mecz zaległy. Jeżeli wygramy swoje, swoje mecze, czy jeszcze trzy, to na, na spokojnie do tego czwartego meczu z Kłobukiem pojedziemy sobie na, na wielkim luzie i, i zagramy piękny futbol.
Adam, a powiedz mi, czy organizacyjnie Mazur Pisz według Ciebie jest gotowy na występ w tej klasie okręgowej? No bo ten przeskok za klasy do okręgówki jednak to jest spore też wyzwanie dla klubu.
No tak, organizacyjnie jest to na pewno dla nas wyzwanie, gdyż bardzo dużo robimy sami. Nie jest tak łatwo na, na, na tych wyjazdach to zorganizować. Teraz będzie bardzo dużo tych wyjazdów, ale mam nadzieję, że ten awans na, nakręci nas wszystkich i, i piłkarzy, działaczy i ludzi zarządzających miastem, że, że to wszystko w końcu fajnie ruszy i, i będzie lepiej.
To powiedz, czego możemy Tobie jako kapitanowi drużyny, całej Waszej drużynie życzyć na te ostatnie kolejki tego sezonu, tego upragnionego awansu, czy życzycie sobie czegoś jeszcze?
Życzymy sobie, żeby, żeby dalej w naszym klubie fajnie się działo, żebyśmy sobie wszyscy siebie wspierali, działali razem jako jeden wspólny organizm i, i dalej byli sobą i, i żebyśmy zawsze mieli Mazur w sercu.
Okej, no to tego Ci życzę, no i dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję, pozdrawiam.
I to wszystko w dzisiejszym odcinku magazynu StudioKlasa. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Było sporo materiałów, było sporo pięknych naprawdę goli z klasowych boisk, więc nie możemy się już doczekać tego, co będziemy mogli Wam pokazać za tydzień i do zobaczenia.